Ujmujące ciężaru przedsiębiorcom.
Jest wskutek tego też, że nie
Bezpieczne i pokojowe. Pani Marszałek, <clears throat> Wysoki Sejmie, ustawa, która została nam zaprezentowana, tak zwana tarcza dwa zero, to tak naprawdę łata naszywana zaledwie po tygodniu na to, co miało ratować polską gospodarkę, a niestety jej nie uratuje. To kpina z inteligencji Polaków, to kpina z polskich przedsiębiorców, to także kpina z prawników, jeżeli chodzi o jakość legislacyjną całości tego projektu. Najpierw nie mogliśmy się doczekać na projekt. Przypomnę, że w trakcie konsultacji z panem premierem, na które sam pan premier nas zaprosił, obiecano nam, że będziemy mieć co najmniej jeden dzień, jeden dzień, o tyle prosiliśmy, na zapoznanie się z projektami, zanim wejdą one do Sejmu. Projekt przed zaplanowanym posiedzeniem do Sejmu na stronach znalazł się dwadzieścia minut przed zaplanowanym posiedzeniem. Zostało ono odsunięte o kolejne godziny, mamy nieustanne przekładanie, właściwie praca Sejmu w ostatnich dniach jest takim chaosem, że ciężko oczekiwać, że z tego Sejmu wyjdzie jakkolwiek dobrze napisane prawo i chciałbym wierzyć, że w kancelarii premiera i odpowiednich ministerstwach panuje nieco większy porządek w przygotowaniu tych przepisów, aczkolwiek ich redakcja nic na to nie wskazuje. Dziś do wczesnych godzin porannych komisja pracowała nad tym w atmosferze nerwowej, w atmosferze pracy zdalnej, podczas której posłowie mieli problem z prawidłowym głosowaniem wniosków i z prawidłowym składaniem poprawek. Konfederacja przygotowała ponad czterdzieści poprawek do tej dziurawej, papierowej, biurokratycznej tarczy antykryzysowej. Zgłaszamy te same poprawki, rozsądne poprawki, które rząd częściowo uznaje, ponieważ znajdujemy prawdziwe luki w tym projekcie, a później nie chce rząd przegłosować naszych poprawek, tylko zgłasza jako swoje. No to już wyjątkowa małość, kiedy znajdujemy jakiś rzeczywisty błąd w projekcie, już pomijając jego założenia, z którymi się nie zgadzamy, ale kiedy znajdujemy błędy polityczne, takie, że rząd co innego publicznie deklaruje, a co innego później wpisuje z powodu bałaganu najwyraźniej panującego w projekt, no to wypada już uznać naprawdę nasze poprawki. Składam też tutaj w tych poprawkach ważną poprawkę, która dotyczy realnej luki w tym projekcie, a mianowicie, że w żaden sposób tarcza rządowa nie chroni interesów kredytobiorców i leasingobiorców. Tutaj składamy poprawkę, żeby były obowiązkowe wakacje kredytowe od rat leasingowych, od rat kredytowych na sześć miesięcy, bez żadnych dodatkowych opłat, bez żadnych dodatkowych yy, aneksów do umów niekorzystnych, do których w tej chwili kredytobiorcy, leasingobiorcy są zmuszani. Liczymy na to, że rząd pochyli się nad interesami Polaków, realnymi interesami, a nie będzie zajmował się, tak jak dziś po raz kolejny, drukowaniem na pierwszych stronach gazet wirtualnych kwot typu dwieście miliardów. Przecież bez nowelizacji budżetu każdy rozsądny człowiek wie, że to czysty absurd. Żadnych dwustu miliardów nie uruchomiliście. Ujmujące ciężaru przedsiębiorcom.
Bezpieczny i pokojowe.